Szanowni Państwo, bardzo dziękuję Panu przewodniczącemu za udzielenie mi głosu. Jakoś nie widzę wszystkich radnych na sali. A coś się towarzystwo Państwo uszczupliło, ale to nic nie szkodzi. My przyszliśmy tutaj dzisiaj zgodnie z obietnicą Pana Przewodniczącego Sejmiku Województwa Lubuskiego. Czuliśmy się zaproszeni, przyszliśmy po raz kolejny pokojowo. Chcieliśmy porozmawiać, merytorycznie porozmawiać o bardzo ważnej dla nas kwestii odwołania naszego dyrektora. Dzisiaj dowiedzieliśmy się, że pomimo zgłoszonego punktu do zmiany porządku obrad, radni zagłosowali inaczej. Przykro nam, dlatego że, szanowni Państwo, to my na Państwa głosowaliśmy. To my jesteśmy Państwa wyborcami, niezależnie od tego, czy to się komuś podoba, czy nie. Ja wiem, że przykro jest słuchać takich słów, ale tak nie może być. Szanowni Państwo, dyrektor Taborski 15 lat pracował w tym szpitalu. Na sukces tego szpitala pracowało również 1,5 tysiąca ludzi. Ja wiem, że nie ma koło nas lekarzy dzisiaj. Oni dali stosowne dementi do spotkania z panią marszałek i to dementi otrzymali dziennikarze. Nie ma dużo lekarzy, widocznie muszą być na swoim stanowisku pracy, w związku z tym ich nieobecność tutaj. Natomiast są pracownicy szpitala, którzy bardzo oburzeni są postępowaniem dzisiejszych radnych, że w ogóle ten temat nie wszedł dzisiaj do porządku obrad. Czy naprawdę są ważniejsze rzeczy? Czy nie można było się pochylić, wytłumaczyć, dać wytłumaczyć się prawnikom, dać się wytłumaczyć dyrektorowi szpitala i my byśmy za pół godziny poszli spokojnie każdy do swoich obowiązków. Nie. Naprawdę przykro nam. Ja myślę, że będziemy na przyszłość pamiętać o tych Państwa deklaracjach. Szanowni Państwo, zapraszamy w środę. Robimy po raz kolejny ukłon. Zapraszamy w środę do nas, do Centrum Monitorowania na spotkanie. Rzeczywiście merytoryczne spotkanie, gdzie wszyscy będziemy mogli się wypowiedzieć. Prawdopodobnie mury tego obiektu jakoś niekorzystnie wpływają na merytoryczną dyskusję.
Szanowni Państwo, serdecznie zapraszam wszystkie media, dlatego że chcemy rozmawiać otwarcie. My nie mamy nic do ukrycia. Chcemy posłuchać również wszystkich radnych. Może tam będzie lepsza atmosfera do rozmowy. Dziękuję Państwu bardzo.